Cześć! Pochmurno i deszczowo. No, możemy się tylko domyślać, że siedemdziesiąt cztery lata temu pogoda w okolicy była ładniejsza. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa w bestialski sposób zamordowali Bolesława Majewskiego. Ja o tej zbrodni mówiłem już w swoich filmikach, mówiłem, ale pominąłem kilka ciekawych szczegółów, więc dzisiaj tymi szczegółami się z wami podzielę. Zanim opuszczę cmentarz w Sosnowicy, odwiedzę jeszcze jeden grób, bardzo blisko grobu Bolesława Majewskiego. To pomnik Andrzeja Fedorowicza. Starszy felczer Andrzej Fedorowicz udzielił jako pierwszy fachowej pomocy lekarskiej rannemu Bolesławowi i później pomagał w jego leczeniu. W czerwcu czterdziestego czwartego roku Bolesław Majewski, żołnierz Armii Krajowej, pseudonim Żyd, brał udział w bitwie z Niemcami. To było pod Wolą Wereszczyńską, kiedy przedzierał się przez łany zboża i atakował niemieckie pozycje. Został trafiony w nogę. Rana okazała się tak bolesna, tak silna, tak mocno krwawiła, że Bolesław nie mógł kontynuować walki. Wszędzie świstały kule, a po niebie co chwilę przelatywał niemiecki samolot. No, taka sytuacja trwała jeszcze wiele, wiele godzin. Dopiero późnym wieczorem, kiedy ucichły samoloty, ucichły wystrzały, Niemcy się wycofali. Okoliczna ludność wyszła z domów po to, aby odszukać swoich zwierząt gospodarskich. Zwierzęta te wcześniej wypuszczono na wolność z obawy przed bombardowaniem. I pewna ukraińska rodzina, która szukała swoich zwierząt, natchnęła się na ciężko rannego Bolka. Po wielu godzinach spędzonych na słońcu, w upale, bez wody, bez środków przeciwbólowych, z ciężką raną nogi, Bolesław w końcu doczekał się pomocy. Pomocy Bolesławowi udzieliła ta ukraińska rodzina.
Ponadto odszukała oddział Armii Krajowej i wskazała kolegom Bolesława, gdzie leży ich ranny kompan. Pierwszej fachowej takiej pomocy lekarskiej udzielił Bolesławowi Sosnowiczanin, wcześniej przeze mnie wspomniany starszy felczer, pan Andrzej Fedorowicz. Ale rana była bardzo poważna, stan zdrowia Bolesława pogarszał się. No, Bolesław wymagał hospitalizacji, dlatego mimo dużego ryzyka brat Bolesława, Feliks, postanowił zawieźć brata do szpitala w Chełmie. Feliks często odwiedzał brata w szpitalu, przywoził mu prowiant, przywoził mu jedzenie, bo w szpitalu panowała ogromna bieda i głód. Kiedy pewnego razu przyjechał ponownie do szpitala, chirurg, który opiekował się Bolkiem, wziął Feliksa na bok i, no i mówi do niego, że z Bolkiem mają duży problem, bo w nocy, w czasie gorączki, w czasie snu, Bolesław przez sen walczy z Niemcami. Wykrzykuje wówczas różne rzeczy i tym samym może ściągnąć niebezpieczeństwo na siebie, no i na personel szpitala. Ale jakoś wszystko dobrze się skończyło. Wkrótce Sowieci weszli do Chełma, nastał krótki, względny spokój i wówczas Bolesław mógł spokojnie powrócić do domu. Po powrocie do domu niemal od razu Bolesław zaczął odkładać pieniążki na operację nogi. Trwało to aż do dnia szóstego sierpnia czterdziestego siódmego roku, kiedy to, no już wiecie, co się stało. Rodzimy komunistyczny aparat represji w bestialski sposób zamordował Bolesława Majewskiego na jego własnym podwórku. Ale mówiłem już o tej sytuacji w innym filmiku. Jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to zapraszam. Filmik ma tytuł Bracia Majewscy, niezłomna rodzina z okolic Sosnowicy. Taka to oto historia opowiedziana w siedemdziesiątą czwartą rocznicę śmierci Bolesława. Pozdrawiam.